Na, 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 na. Ja dziękuję Bogu za to, że Cię mam. Hej ciasteczka, dzisiaj robię McDouble z McDonalda. Ale fajna piosenka jest! Zgadujcie, piszcie w komentarzu, kto to śpiewa i jaki tytuł jest tej piosenki, a trzy najlepsze komentarze wyróżnię w następnym filmiku. Co to jest burger? Oczywiście podwójna porcja mięsa. Pyszna była, wreszcie dostałam bez sezamu. Zobaczcie, jaka piękna była rewelacja. Dodatki ketchup, musztardka, cebulka i ogóreczek. Wszystko tak się komponuje, że chce się tylko jeść. No i zapomniałam o czym? O serze. Ale miałam powiedzieć, żebyście napisali w komentarzu, od czego zapomniałam. Ale już wiecie. Subskrybujcie kanał, klikajcie w dzwoneczek, zaglądajcie na Instagram, a jak lubicie McDouble, dajcie łapkę w górę. Najlepsze komentarze: Marta Czajkowska, Duch Podlasia i Aga K. Zabieram się do zrobienia mięsa wołowego na burgery. 100 gramów mięsa wołowego. Zmielone mięsko, piękne, pachnie cudnie. Dokładam do tego troszkę cebuli, tak małą połóweczkę skroiłam. Świeżej teraz cebulka, taka jest fajna, nowa. No tyle zostawię do dekoracji. Do tego dodajemy, tu mam pół łyżeczki soli i pieprzu. Tak, i dam łyżeczkę musztardy. Na razie to wymieszam łyżeczką tak sobie, ale zaraz to będę robić ręką. Nie, od razu po prostu robić ręką. Pomieszamy wszystkie składniki. Wygnieciemy, o, pięknie. Spróbujemy też, o, próbuję. Tak, no idealnie dałam tej soli. Super. Uformuję teraz dwa takie cieniutkie burgery. No, chyba cieńsze. Muszę sobie zrobię. Najpierw sobie robię taką, o, tak gładką kuleczkę, potem rozgniatam na ręce. Czy można robić takie są, takie też są ringi, o, takie kółeczka, więc jakby się chcieli mieć takie dokładnie, piękne, ładne, no to można, ale ja sobie dam radę, zobaczcie, o. Nie klei mi się, namoczyłam też ręce, żeby mi było łatwiej formować mięso. Jeden mamy, to teraz drugi. Chyba troszkę mam za dużo mięsa. Trzeba zrobić grubsze. Tak to zostanie na jednego, będzie pojedynczy.
Tutaj to właśnie już dowolnie, jak sobie chcecie i grubość lubicie, to można przecież mieć też grubszy. Maciek, akceptujesz taki? Tak? <laughs> Kiwa głową, że tak. Dobra, potem to jest ocena mojego wykonania. Nieraz <laughs> niezadowalająca, dostateczna. <laughs> Siadaj dwa, nie jak to? Nie, jakoś to tak było jeszcze za moich czasów w szkole. Siadaj pała, dostatecznie. A, już nie, coś tam już. Ale nie było szóstek na pewno. <laughs> Tylko tróje, dwoje. Ale bardzo rzadko dostawałam. Boże, ja nie wiem, czy kiedy dwoje dostałam w szkole. Ja jak czwórki miałam, to oj, olej mi się smaży. Już czuję tutaj. Przenoszę sobie na ten. Aha, tu mam ten rozgrzany, damy więcej. Tak, tu mam patelnię już z olejem. Tak, już jest dobry. I teraz smażymy. Kładziemy. No one są cienkie, no tak myślę po 2 minutki z każdej strony wystarczy. Jeszcze tutaj tak ładnie formuję, żeby były kółeczka. 2 minutki dajemy. No, burgery już upieczone, smażone. Przekładam na ręcznik papierowy. Odsączam z nadmiaru. Podgrzałam bułeczkę. Teraz ją kroję. Tak, ja to takie duże mam. Wkładamy. Serek sobie tu przygotowałam. Tak ładnie, żeby nam tutaj, o, na ciepłego burgera damy. Dać tu drugi. Wow, co to za rozpusta, proszę Państwa. I teraz co tutaj będzie? Ogóreczki. Moje kiszone jeszcze nowe już rosną, a te jeszcze mam z tamtego sezonu. Czekajcie. Trochę keczupu. Tam, żeby tak ładnie tu gdzieś wystawało. A, można się pobawić, można sobie tutaj właśnie jakieś wymyśleć. Okej, i teraz co jeszcze? Musztardy. Tak, pięknie, tu rzucimy pod bułkę i cebulkę posiekaną. Drobno, białą, świeżutką, pyszną. I mamy. Pięknie. Jest? Jest, pięknie wygląda. McDouble z McDonalda gotowy. Duża porcja mięsa, pyszna buła i dodatki, które super się komponują. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.